Na CryptoBros. Dzisiaj szybkie spojrzenie na Chainbroker, jak można używać go, żeby szukać dobrych projektów na dobrych launchpadach. Więc patrzymy po prostu na fundusze, klikamy na numer jeden. To nie są największe fundusze, to są fundusze, które dostają największe zwroty z inwestycji. I przoduje, jak widać, Dreamboat Capital, według Chainbrokera oczywiście, bo nie sprawdzaliśmy tego, ale Chainbroker jest bardzo dobry. Ostatnia inwestycja pierwszego grudnia N R E X. IoTeX Pad można było dostać na Moonstarterze. MetaStrike nigdzie nie widzieliśmy. Atlantis Metaverse można było dostać na Enjin Starterze. Real można było dostać za darmo na Bybit przez tokeny BitDAO. Blockpad Player Moon chyba był na Enjin Starterze. Tu, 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 tu nic się nie powtarza. O, pięć Airchain można dostać na Launchpoolu. To jest następny projekt na Launchpool, także polecamy się zainteresować. I fundusz numer dwa, Polygon Blockchain w sumie. Layer dwa również inwestują. Glitter Finance było ostatnie. Seornetku One Rare, One Rare było na Solrazorze. Player Moon Enjin Starter, Attack Wagon Enjin Starter. Także widzicie, powtarzają się nam te same fundusze, powtarzają nam się te same projekty. Symbiosis Finance można było sobie za darmo na Bybit przez tokeny BitDAO. I o to chodzi, że patrzymy na najlepsze fundusze, które najlepiej zarabiają. Nie interesuje nas, czy dużo inwestują, obchodzi nas, czy dobrze zarabiają. I wtedy dobieramy sobie launchpady i tymi launchpadami trafiamy w ich projekty i to jest najważniejsze. Starly, Crypto MetaStrike się powtarza, Age of Tanks był na Enjin Starterze, RaceFi, Enjin Starter i Solrazr. Symbiosis znowu się powtarza na BitDAO. Dragon Card to nie było. Synchrony było na, na Solrazorze. Tak, idziemy na te świeższe chcemy projekty. W tym funduszu chyba nic nie było ciekawego. Oni dość rzadko inwestują. Animoca Brands, jeden z ważniejszych funduszy w ogóle w krypto. To jest perełka Sama Bankmana Frieda z F T X. Sam jest jednym z najbogatszych ludzi na świecie już teraz. I widzimy Starly, Rainmaker, Solis. Solis będzie super, niestety tylko na Solanium. GuildFi próbowaliśmy się dostać, ale były przekręty. No, na te projekty Genopets można było dostać za darmo na Bybicie. The Horizon, GooseFX, Warena, to się nic nie pokrywa, niestety. Idziemy dalej. Synapse Ventures. No i w ten sposób możecie sobie patrzeć. Ostatnie projekciki, kto inwestował i na jakich, na jakich launchpadach można było dostać. I w ten sposób, no, trafiacie w te najlepsze rzeczy. Pozdrawiamy i miłego weekendu.